Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony trener Beniamin i zapraszam na materiał o Robercie Lewandowskim. Robercie Lewandowskim, który być może przestaje być napastnikiem premium i powoli będzie schodził ze sceny piłkarskiej jako chyba najlepszy polski piłkarz kiedykolwiek, ale niemniej przejdźmy do analizy tego, co dzieje się z Robertem Lewandowskim. Rozdział pierwszy to jego statystyki. Od listopada 2022 roku Robert Lewandowski prezentuje znacznie gorszą formę niż w poprzednich latach. I oczywiście może mieć to związek z drużyną, do której dołączył, zatem do FC Barcelony i do rozgrywek La Liga. W Bayernie Monachium, który był zespołem bardziej dominującym na podwórku ligowym, mógł pozwolić sobie na większe zdobycze ligowe. Ale nie tylko na tym będzie opierać się niniejsza analiza. Zatem przejdźmy do samych czystych liczb. Analizujemy do okresu, kiedy to Robert Lewandowski zapewnił zwycięstwo Barcelonie przeciwko Alavés w wygranym spotkaniu 2-1. W badanym okresie rozegrał 53 spotkania, prawie 4,5 tysiąca minut. W tym czasie zdobył 28 goli, z czego 5 z rzutów karnych i zaliczył również 10 asyst. I teraz wchodząc bardziej w szczegółową analizę tego, jak te bramki padały, przeciwko jakim przeciwnikom, możemy dostrzec to, że bramki strzelone zespołom z top tabeli, zatem dajmy na to miejsca 1-6, to zaledwie 5 goli. 3 razy przeciwko Betisowi, jedna bramka przeciwko Sociedad i jedna bramka przeciwko Villarreal. Dalej mamy średniaków, zatem 7, 15, również 5 bramek i pozostałe zespoły, zatem 16 do 20 miejsca, 7 goli zdobytych. Jak sytuacja ma się w Europie? Są to dwa trafienia, jedno przeciwko Manchesterowi United i druga bramka zdobyta przeciwko Royal Antwerpia z Belgii. Puchary krajowe, trochę niższy level, to są 4 gole i reprezentacja również wspomniane 5 goli. W spotkaniach reprezentacji Robert Lewandowski zdobył z Arabią Saudyjską i z Francją, było to na Mistrzostwach Świata, a także ostatnio wygrał nam spotkanie z Wyspami Owczymi, zdobywając 2 gole i dołożył jedno trafienie przeciwko Mołdawii. Zatem jak widzimy, statystyki Roberta nie są imponujące, ale nie są też tragiczne. Jest to po prostu półeczkę niżej niż jego wynik z sezonu 2020-2021, kiedy to zdobył aż 41 goli, bijąc rekord Gerda Müllera. Natomiast mamy też bardziej szczegółowe statystyki, jak na przykład expected goals. I teraz mając te expected goals, zagłębiłem się w wyniki ligowe. W 33 spotkaniach, prawie 2800 minutach rozegranych, oddał on 121 strzałów, zatem 3,7 strzału na mecz i daje to 23,4 expected goals. Oznacza to, że Lewandowski oddawał 0,71 expected goals na dany mecz i zdobył w tych meczach 17 goli. I zdobywając 17 goli, wynika z tego, że mógł tych bramek zdobyć aż 6 więcej w stosunku do tego, jakie sytuacje miał podczas rozgrywanych spotkań. Drugim rozdziałem jest to, jak Robert Lewandowski zaczyna odsuwać się od pola karnego i grać jako może bardziej rozgrywający, może bardziej jako drugi napastnik. I tutaj tę sytuację chciałbym ugryźć z tej strony. Robert Lewandowski jest znany z tego, że jest finisherem, jest osobą, która po dostarczeniu piłki w pole karne zazwyczaj skończy bramką, skończy uderzeniem głową, przyjęciem, dograniem do partnera, przepiękna rabona jeszcze za czasów Bayernu. Tymczasem jego tendencja do opuszczania pola karnego zaczyna być coraz bardziej widoczna. I obserwujemy ją nie tylko w grafikach, które za chwilę przedstawię, ale także w liczbach. Na przykład kontakty z piłką w polu karnym, przeciwnika oczywiście. W Bundeslidze w sezonie 19-20 notował on 8,14 takich kontaktów, następny sezon 7,55, następny sezon 7,4 i po przejściu do Barcelony, zatem dwa ostatnie sezony 6,65, 5,91. Gdzie w Bayernie notował 21%, to było 21% kontaktów wszystkich, jakie dokonywał podczas meczu, a tutaj w Barcelonie będąc to jest już 18-19. Zatem widzimy, że jest to minimalna zmiana, ale w kontekście całokształtu jego gry jest to zmiana radykalna, bo wychodzi z tego pola karnego coraz więcej jakby prób podejmuje rozgrywania piłki, wchodzenia też w inne obszary boiska. I a propos wchodzenia w inne obszary boiska, Lewandowski na przykład w tym kluczowym sezonie 2020-2021 notował 1,06 faulu na 90 minut i mówimy tu o faulach na Lewandowskim. Natomiast ostatnio, w obecnym sezonie notuje on statystykę tą na poziomie 1,83 na 90 minut. Oznacza to, że coraz częściej opuszcza on pole karne i wydaje mi się, że biorąc pod uwagę swoją metrykę i wiek, wdaje się w coraz większą ilość niepotrzebnych pojedynków, w których jest po prostu faulowany. Jest ta statystyka nieznacznie podniesiona, ale jednak wystarczająco dużo, żeby ten Lewandowski miał mniej okazji być może do strzelania bramek. Na grafikach, które za chwilę powinny się ukazać, są sytuacje Lewandowskiego zarówno z sezonu w Barcelonie 22, 22, 23, 23, 24, czyli bieżącego, a także z Bayernu 20, 21, 21, 22, kiedy podejmował próby i były to próby udane, a także na jednej z grafik będzie też jego zmarnowane sytuacje w sezonie La Liga ostatnim, kiedy też podejmował tych prób więcej również dystansu. Kolejnym elementem jest to, że jego jakość staje się dużo niższa. Notuje on znaczny spadek, będąc w Bundeslidze, błędów technicznych pod wpływem straty piłki, bo w sezonie 19-20 miał tych błędów 2,64, następnie 2,56, potem 2,54, czyli ten spadek był o gdzieś tam kilka dziesiątych procenta. Natomiast po przyjściu do Barcelony, czyli ostatni sezon 2,97, 3,76. Zatem musimy zwrócić uwagę na to, że Lewandowski być może ze względu na styl grania Barcelony angażuje się w coraz większą ilość pojedynków, częściej musi schodzić po grę i częściej musi się też angażować w dribbling, który wiąże się również ze stratami. Już nie jest typowym finisherem, który skupia się tylko i wyłącznie na tym, żeby w głównej mierze strzelać bramki. Oczywiście w Bayernie też wychodził poza pole karne, też schodził do grania, też był aktywnym zawodnikiem, który kreował grę, natomiast miało to miejsce na dużo mniejszym poziomie, wydaje mi się, niż teraz w Barcelonie. I ostatnim rozdziałem, który chciałbym poruszać, jest nowa rzeczywistość. Chciałbym porównać Lewandowskiego do kilku postaci z topowych lig i wydaje mi się, że wyciągnąć wniosek następujący, że już powolutku zbliża się koniec Roberta i tak naprawdę za moment, aby podtrzymać swoją jakość, być może będzie zmieniał ligę na MLS, może Ligę Arabską. Byłoby ciekawie na pewno go oglądać w tamtych ligach, natomiast jeszcze prezentuje ten poziom nie najgorszy, bowiem w Europie, biorąc pod uwagę na przykład Erlinga Haalanda, który jest topowym strzelcem w tym momencie na podwórkach europejskich, nie wypada przy nim aż tak blado. Spójrzmy na statystyki. Strzały po uderzeniu z pierwszej piłki. Tutaj liderem jest Haaland, 35% wykorzystanych sytuacji. Drugi jest Mbappé, trzeci jest Lewandowski z wynikiem 25%. Także trzecie miejsce w Europie w jednej z kluczowych statystyk. Biorąc pod uwagę kilku topowych napastników, zresztą grafikę też powinniście mieć za moment na ekranie. Strzały po przyjęciu. I tutaj prowadzi Lewandowski z wynikiem 24%. Drugie miejsce zajmuje Haaland z Mbappé razem z wynikiem 21% i trzecie miejsce Harry Kane z wynikiem 15%. Uderzenia lepszą nogą. Tutaj pierwsze miejsce Erling Haaland aż 34%, Lewandowski drugi 28%, trzeci Benzema razem z Mbappé. Strzały słabszą nogą, Haaland ponownie na czele 30%, ponownie Lewandowski z wynikiem 24% drugie miejsce i miejsce trzecie Messi Mbappé 20%.
I ostatnia statystyka, uderzenia głową. W tej statystyce Lewandowski się nie znajduje i liderem jest tu Kane z wynikiem 26%, następnie Benzema 24% i ostatnie miejsce Haaland, który zamyka podium i zamyka to zestawienie. I gdyby te statystyki były, myślę, z ostatnich dwóch sezonów, to być może oglądalibyśmy tutaj inne osoby, być może przewaga Haalanda, Mbappé byłaby dużo wyższa, może Kane'a nad pozostałymi uczestnikami tego sondażu, tego głosowania, tego sprawdzania statystyk. Natomiast statystyki są mierzone od sezonu 18-19, zatem również fenomenalne sezony Lewandowskiego w Bundeslidze są tu brane pod uwagę. I o tyle, o ile analizujemy te liczby i widzimy regres formy, myślę, że gdyby te statystyki były mu robione na mniejszej próbie, to Lewandowski już mógłby z tych zestawień po prostu wypadać. Nie ma co ukrywać, jest to wybitna postać polskiej reprezentacji, a także światowej piłki, ale wydaje mi się, że te zejście ze sceny następuje powolutku już w tym kierunku. Również warto spojrzeć na liczby, jeżeli chodzi o topowych strzelców w powyżej 30 w topowych ligach, a także dwóch przygotowałem prawie że równolatków, jeżeli chodzi o Lewandowskiego, którzy już w tym momencie powiesili buty na kołku albo w zasadzie dogrywają swoje mecze. Jest to Karim Benzema, który zdobył aktualnie 8 goli, 4 asysty w lidze arabskiej, Al Ittihad to jest jego klub i on tam sobie już kończy karierę, zarabia grube pieniążki i myślę, że taka podobna kolej rzeczy może czekać Lewandowskiego, choć Luis Suarez zdecydował się na inną drogę. 36-latek gra teraz w Brazylii, w Gremio i w minionym sezonie zdobył 14 goli, zanotował 10 asyst. Jest to też bardzo interesująca przygoda w kontekście rozwijania swojej kariery, bo zwiedzenie Brazylii i poznanie tej, jakby nie patrzeć, egzotycznej ligi jest mega, mega interesujące. Wracając do topowych zawodników powyżej 30, Ben Yedder, 33 lata, 5 goli, 2 asysty. Jest to jedyny słabszy zawodnik będący w czubie powyżej 30 od Lewandowskiego. Mamy dalej zawodników, którzy są lepsi. To jest Mohamed Salah z wynikiem 10 goli, 5 asyst na ten moment. Mamy Harry'ego Kane'a, który ma ogromną szansę pobić rekord Lewandowskiego i Gerda Müllera. 18 goli, 5 asyst. Na razie wiek to 30, najmłodszy z całego zestawienia, więc tak naprawdę pewnie w piku swoich umiejętności. Teraz te Euro i następne Mistrzostwa Świata mogą się dla Anglików okazać bardzo kluczowe, mając takiego świetnego napastnika w swoich szeregach. I dwójka będąca na równi to jest 32-letni Antoine Griezmann z 9 golami i jedną asystą. I tu fenomenem uważam kolejnym, obok Lewandowskiego oczywiście, jest Olivier Giroud, 37-letni napastnik, który bardzo późno wyskoczył do światowego futbolu na wysokim poziomie, a jednak zobaczcie, 37 lat, 7 goli, 3 asysty w bieżącym sezonie i nieraz pokazuje, jak wyprzedza obrońców swoim doświadczeniem, fenomenalnym ograniem i też tego życzę Lewandowskiemu, żeby ta jego kariera jeszcze trwała i żebyśmy mieli z niego pociechę, być może jeszcze na zbliżających się mistrzostwach świata. W dzisiejszym materiale to tyle. Mam nadzieję, że poruszyłem wszystkie kwestie związane z Lewandowskim i wszystkie aspekty tego, jak powolutku ta jego kariera jednak wyhamowuje i zbliża się on do końca swojej przygody na wysokim poziomie. Na pewno Lewandowskiego będziemy oglądać, tak samo jak często oglądamy Zbigniewa Bońka wypowiadającego się na różnych platformach społecznościowych. Tak też myślę, że Lewandowski z naszego życia nie zniknie, ale mam nadzieję, że podobnie jak mówiłem o Harrym Kane'ie, Lewandowski będzie miał jeszcze okazję pomóc reprezentacji nie tylko na zbliżającym się Euro, na które mam nadzieję awansujemy, ale również na Mistrzostwach Świata, które oby przed nami, bo przy zbliżającym się formacie Mistrzostw Świata z zwiększoną ilością drużyn liczę na to, że Lewandowski będzie tym, który pomoże reprezentacji osiągnąć jakiś sukces, a zobaczymy, jaki to będzie sukces, czy stać naszą reprezentację po ostatnich perturbacjach na to, żeby podnieść się z kolan i powalczyć być może o wyjście z grupy, a może o cokolwiek więcej. Ja dziękuję bardzo za obejrzenie, zostawcie łapkę, suba i pozdrawiam serdecznie, trener Beniamin, cześć.